Siemaneczko, z tej strony Czaro i kolejny Happy Wheels. I od razu jedziemy z grubej rury. Awesome Slide. Akurat się przesyła kolejny odcinek Curve Fever. Zapomniałem już, co się robi czym. Zetko się puszcza, tak? Okej. Hello, bitch. Uuu. O nie, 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 nie! Wiedziałem. Tak. Jak zawsze. Tak. Czemu by nie? Restart level. Aha, to dzięki, już przeszedłem to. Łatwizna. Like a boss, bitch. Ui. Ała. Au. Monster Jeep Shaky. Lol. Sieja, no to dobra, spoko. Monster Jeep. O. Nie ma to zbyt efektownie, no ale dobra. What the f... Melony! Melony! Nienawidzę melonów. Melony są złe. Fuck! Ja nie jestem w dupie, lol. LOL! Wód. K. Rozumiem. Survive or die. To może być ciekawe. No dobra, zagrajmy. To dzięki. Sword Troll Leonardo. Dziadek! Happy Wheels. Nie crashuj się, please. Nie, proszę, nie chcę, żeby to był jak pierwszy odcinek. Happy Wheels. Happy Wheels. Happy Wheels. Happy, happy, happy Wheels. Happy Wheels. Happy Wheels. Happy, happy, happy Wheels. Więc może coś zaimprowizuję, no. Happy. Odśwież.
Happy Wheels, działasz? No, widzę, że coś tutaj próbuje przynajmniej działać. Przesyła się Achtung die kurwę. No dobra, żartuję. Kurwę fever. 4 minuty. Dobra, jeszcze tak z dwa levele i kończymy. Aha, i pewnie będzie intro na początku, jak uda mi się to walić. Weed. Tak. Rage Fever. Jak to oglądacie, to jest pierwszy, znaczy ja to nagrywam, to jest 1 grudnia. Pewnie też to będzie 1 grudnia, ale nie wiadomo. Nowy mikrofon jest, robi swoje. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych takich pufów, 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 tak jak mówiłem to w Rage Feverze. No coś chyba się dzieje, Happy Wheels nie załaduje. Dobra, ponieważ jednak nie załaduje się, to koniec odcinka. Narazka, cześć, ja byłem Czaro i do następnego odcinka. Hej!